Hej, jest godzina cztery dwadzieścia, Blaze It. Moja współlokatorka śpi. Ja powinienem być cicho. Ale obudziłem się w środku nocy i mnie nosi. Więc co wy powiecie na to, żeby poczytać sobie komentarze? Nigdy nie robiłem filmu typu czytanie komentarzy, bo to głupie. Komentarze czyta się cały czas, ja też tak robię, ale chciałem wam pokazać mniej więcej, jak taki proces wygląda. Nie wiem, czy mieszkasz w innym mieście, czy nadal w Katowicach, ale chętnie zobaczyłbym jakiś pojedynczy odcinek z miasta, w którym mieszkasz. Chętnie dowiedziałbym się, co lubisz, w jaki sposób patrzysz na miasto. To mogłoby być ciekawe. Jeśli jest to faktycznie inne miasto, coś pokroju tego nocnego vloga z Norwegii. Przyjemnie się to oglądało. Sam jeszcze miasta nie znam, bo to Kraków, więc jeżeli coś kamera zobaczy przez smog, to może kiedyś będzie jakiś vlog. Jej, stary Eleven wrócił. Stary to ja dopiero jeszcze będę. I ty tak samo, kolego. Kategoria zwierzęta. A, a coś jest nie tak? Elek, kiedy Fliran w Undertale? Co, co to jest Fliran? Co oni jeszcze wymyślili? Tego już w grze prawdopodobnie nie ma. Co wy wymyślać? Skończyłem z Undertale'em. Chciałem lekko! Z przyjaciółką Zalią. Nowa przygoda. Czy tylko mi to się źle skojarzyło? Zostaw tę ścianę. Nie, za późno, już zmieniłem. To jest dużo bardziej korzystne dla akustyki pokoju, która jest bardzo nieprzyjazna mojemu mikrofonowi, plus ładnie wygląda. Lubię mieć za sobą czarne tło, bo skoro jest całe okienko z grą do oglądania i ja jestem w rogu tego okienka, gdzie ludzie można na, na mnie patrzeć, albo raczej chcą na mnie patrzeć, na moje reakcje, to nie chcę, żeby za mną było coś, co wszystkich rozprasza, więc jest oto czarne, ładne tło, które mi się podoba i wam też ma się podobać. Bardzo trafna nazwa odcinka, Mateuszu, ale mam jedno ważne pytanie. Czy będzie firanka? Nie, nie będzie. Ty to jesteś kurwa gwóźdź. Gwoździem to ja mogę być, ale co najwyżej w twojej trumnie. Eleven, ty musisz więcej jeść. Proszę, no jedz więcej. Wyjaśnię wam to tak. Mieszkałem u babci przez półtorej roku i nie zgrubłem.
Ja nie potrafię skrupnąć, chociaż chcę. I wanna be thick, but I can't. Prestiżowe tło, ale dlaczego by tak nie nagrywać w piwnicy? Może dlatego, że nie mam piwnicy. Przyjaciółką powiadasz, Eleven, czy ty coś przed nami ukrywasz? Ukrywam wiele rzeczy. Właściwie to wcale nie jest tak, że w większości rzeczy z mojego życia wam nie mówię. Nie musicie wiedzieć, z kim jestem, nie musicie wiedzieć, czy z kimś jestem, a może jestem gejem. Eleven wrzuca filmy z McDonalda. Słuchajcie, może być taki moment, że tak będę robił, jeżeli ten internet nie będzie ze mną współpracował. A ty nie przesadzasz z tą siłownią. Stary. Brakuje mi puchatego mikrofonka i firanki. Ej, puchaty mikrofon jest i zawsze będzie. Ale tą firankę moglibyście sobie do jasnej cholery już odpuścić, ja pier... Zjabij się. Nie będę musiał. Życie powoli mnie zabija. Mogę wybrać prostsze rozwiązanie i zakończyć swój żywot i męczyć się ze wszystkim na co dzień. A mogę kontynuować dalej, postawić sobie wyzwanie, iść przez życie z uśmiechem. A tak w ogóle to dziękuję za radę, nie potrzebuję. Kiedy fuck my life, I can fuck up your life right now. Mam takie samo biurko. High five. Przyjaciółka, co? Jeszcze chwila i to będzie coś więcej. Witam szyperki. Nie zaglądaliście nigdy na flotę, prawda? Fajnie, ale pianki przykleję się takim specjalnym klejem. Do tapety! Czy jesteś w Rosji? Czemu ty mieszkasz ze swoją przyjaciółką, a nie z Darią? Może dlatego tę peczoły, że nie jestem z Darią od dwóch lat. Czemu nikt tego nie rozumie? Ja pier... Eleven, jakaś dziewczyna zrobiła twój model w M M T i dodała cię do swojego meme compilation. Nagrasz swoją reakcję na ten film. Sure, why not?
P P A P.
Yes.
I love you, but please.
Here we go. It's been three hours.
He's coming!
Gdzie ja tu niby byłem? I mean, seriously, okay, ale nie wiem, nie wiem, nie, nie, to nie jest okej. Smutno mi to mówić, ale moim zdaniem twój kanał upada. Kiedyś bardzo przyjemnie się oglądało twoje filmy, szczególnie taki F NAF. Teraz zazwyczaj pomijam powiadomienia swojego kanału. No bo to nie F NAF. Moją przyjaciółką Zalią, oj, Kitsune będzie zazdrosna. Przekonajmy się. Zalia wygląda na uroczą osobę. Jest urocza, dopóki się nie wkurwi. Also była na biochemię, dlatego zamykam drzwi na klucz w nocy. Help. Stoczyłeś się strasznie, bo nie nagrywam F NAF. Niebieskie światło za bardzo jebie ci po ryju. Teraz lepiej. Ej, że niby do Rosji. A co się stało z Darią? Rzuciłem ją w pizdu. Tak właściwie to się rozstaliśmy pokojowo dwa lata temu. Dalej rozmawiamy, jest okej. Okay. Nie gwoździe, tylko klej. Co mi kurwa zabronisz? Dobra, mam was dość. Upieracie się przy tym, że nie, nie gwoździe, tylko klej. O, nie przyjaciółka, tylko pewnie. Coś więcej! Eleven, co się stało z Darią? U, niebieskie światło ci zab... Stop complaining. Stop it. Get some help. Właśnie tak się kończy czytanie komentarzy. A potem, ej, Eleven, masz depresję.